By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Hej, pokazuję Wam próbki, które są w, w pokoju, w którym jestem. W związku z tym, że to jest pokój dwuosobowy, więc mam dwa kubeczki jednorazowe plastikowe, dwa mydełka takie maleńkie. Dobrze, bo nie wzięłam takiego, wiecie, mydełka, żeby sobie postawić na zlewie, więc y, używając mydła po przyjściu z dworu muszę go wyciągać spod prysznica i odwrotnie, kiedy idę pod prysznic, muszę go wyciągać y, z... otwierać prysznic i po prostu wyciągać ze zlewu. Ale, ale tak to przydadzą się takie małe dwa mydełka. Mam tutaj też żel pod prysznic i dwa szampony. Wykorzystam je tutaj na miejscu, bo po co to wozić? Ja za każdym razem to wożę, potem już mam cały taki kartonik tych próbek. Ja wiem, zawsze warto mieć, skoro są w gratisie i może się okazać, że kiedyś będą potrzebne, ale ja tu je wykorzystam i po prostu wyrzucę opakowania. Także to są takie próbki, gdzie wszędzie, wszędzie są takie same, tylko po prostu różnią się napisem, z jakiego, z jakiej firmy, z, jakiej, z jakiego hotelu są. Tu po prostu jest uzdrowisko Kołobrzeg, do którego należą Mewa, muszelka, w której w tej chwili jestem, chyba jeszcze Kielczanka, jakoś tak. W każdym razie najzwyklejsze uczulenia się od tego nie ma, także to nie jest taka bardzo niska półka, ale jednak takie gratisy bardzo cieszą. Także dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.